Pierwsza ciekawostka numer 1, no bo trzeba wiedzieć, czym w ogóle jest kolagen.
Czym?
No to czym? Czym?
Czym?
Kolagen to najpowszechniejsze białko w naszym ciele. Uważajcie, stanowi aż 35% wszystkich białek. I wszędzie, gdzie jest tkanka łączna, ścięgna, mięśnie, kości, zęby, skóra, wszędzie tam musi być kolagen, bo bez kolagenu bylibyśmy bezkształtną meduzą rozpływającą się Bez kolagenu.
W kolagenie. Czyli w moim kolanie też jest kolagen, bo no, ja jestem po rekonstrukcji wiązadła krzyżowego przedniego i no to ewidentnie już teraz wiem, chociażby z wiedzy z tego filmu, że no mój kolagen nie był najlepszej jakości, ale wynikało to ze stylu życia, który prowadziłem. Wysoko węglowodanowy styl życia, palenie papierosów, ale też umówmy się, nie miałem kompletnie pojęcia o tym czynniku, który jest niezbędny do produkcji własnej mocnego kolagenu, o którym właśnie mówimy w tym filmie.